Tak, pewnie właśnie teraz skończyło się odliczanie na YouTubie. Tak więc witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. I dzisiaj zaprezentujemy sobie... No właśnie, co my sobie zaprezentujemy? Że podtrzymamy trochę w napięciu jeszcze przez chwilę. Siądziemy. Troszkę wieczny dzień jest dzisiaj, no ale to nic na to już nie poradzę. Może być ciut gorzej słychać. Tak, jedziemy od przodu, jedziemy, jedziemy, jedziemy. I tada! Proszę bardzo, jest oto maszyna. A dokładnie to jest brona talerzowa firmy AGRO-KLON. Szerokość robocza dwa siedemdziesiąt. Pokażę może dookoła, jak to się prezentuje. Też za ciągnikiem. No jest kawał maszyny, powiem wam. W końcu pod ten ciągnik jakiś sprzęt, który wykorzystuje jego możliwości. E, co by tu mówić od razu? Uprawiamy sobie tutaj pole. E, może inaczej. Tam e, na poprzednim filmie chyba widzieliście bronowanie. To bronowaliśmy sobie hektar, a tutaj była łąka. E, tu już troszeczkę zrobiłem, zresztą to widać nawet. E, tutaj była łąka i ją sobie po prostu przeorałem. Tutaj dwa hektary były, czyli razem się łącząc to zrobiły trzy. Zobaczcie, tu jest bardzo ładna czarna ziemia, tak więc no szkoda mi to było pod łąkę. Można sobie tutaj coś posiać, a wiecie jak to jest yy, orka, yy, znaczy jak, wiecie jak to jest o, coś jak się orze tą łąkę, nie? Że takie obryły, yy, kępy raczej zostają. Więc postanowiłem sobie, że parę razy przejadę to tym właśnie agregatem. No ale dobra, wracając, bo to na inny odcinek temat, teraz jest o tej właśnie talerzówce. Powiem tak, yy, szerokość dwa siedemdziesiąt metra, ciężar to jest chyba tona trzysta czy tona czterysta, coś takiego. I daje radę to, daje radę ten zestaw na spokojnie. Yy, nic tutaj się nie dzieje, ciągnik ma zapas mocy. Myślałem nad trzymetrową. Tam niektórzy doradzali, że weź trzymetrową, niby zapotrzebowanie na trzymetrową to jest no te minimum dziewięćdziesiąt koni, ale właśnie minimum dziewięćdziesiąt, nie? Ja tutaj mam dziewięćdziesiąt dwa, czyli jakby teoretycznie były tylko dwa konie mocy w zapasie. Ja nie powiem, bo ten ciągnik dałby radę, poszedłby, ale ja tych hektarów nie mam jakoś tak bardzo dużo, żeby po co mi tą trzymetrową właśnie brać? Z tą dwa siedemdziesiąt normalnie i po drodze sobie pojadę, jak gdzieś bym chciała. Z trzymetrową, no to już naprawdę trzeba mieć tego e, areału trochę. No tamta na pewno ta trzymetrowa byłaby troszeczkę cięższa. Chociaż no tutaj wiecie, jest tur, tak, więc y, nic mi się tutaj nie dzieje, przodu mi nie, nie podbija. Założyłem jeszcze dodatkowo łyżkę, żeby to było też jakieś dodatkowe obciążenie, żeby wiadomo, ten, żeby to ten napęd przedni też e, nie ślizgał się, żeby ciągnął. Z tyłu są obciążniki na kołach, tak więc też jest tutaj wszystko dobrze. Teraz e, Dociążony, no powiem wam, że zmiana zestawu, nie? Widzicie, takie fajne to jest nagrywać właśnie i pokazywać zmianę zestawu. Pamiętacie, jak to było dwa lata temu? Tak, bez obciążników, bez tura i talerzowa od sześćdziesiątki, a teraz taki, taki przeskok. Powiem wam, aż sobie tutaj zdjęcie teraz zrobię, bo super się, super ujęcie, super się ciągnik prezentuje teraz. E, ale dobra, mm, co jeszcze do samej talerzówki, to powiem tak. E, dlaczego firma AGRO-KLON? Ta firma jest no dość młoda, tak? Dopiero wchodzą na rynek y, maszyn rolniczych, ale to nie oznacza, że są, y, że są jacyś gorsi od konkurencji, bo troszeczkę mm, za tymi talerzówkami pojeździłem. Na przykład widziałem Agromaszu też talerzówkę, też chyba dwa siedemdziesiąt szerokość i jakoś ta nie odstaje dużo od, od tamtej. Jakość wykonania też jest na dobrym poziomie, zresztą jak widzicie sami, wszystko to jest masywne, spawy są też solidne, nie rdzewieje tutaj nic, a no też takim no dość <laughs> ważnym, nie, dla każdego mm, aspektem, czy może inaczej, no dość ważna jest po prostu cena, no już nie będę się tutaj jakoś e, krył z tym, bo y, Agromaszu chyba talerzówka to kosztowała ta dwa siedemdziesiąt, też z wałem rurowym, bo tu za wszystko się, wiecie, dopłaca, tak więc już z wałem rurowym to kosztowała chyba brutto, oczywiście ja mówię ceny szesnaście osiemset, a taka jak ta, czyli z, yy, no też z tym wałkiem rurowym dwa siedemdziesiąt, no to jedenaście tysięcy brutto. Czyli tutaj macie już prawie, mm, prawie pięć, dobrze mówię pięć, tak, pięć osiemset różnicy. No to już jest dość duża cena, bo gdyby tu było, wiecie, osiemset złotych, tysiąc, no to może jeszcze by się tam człowiek jakoś tam patrzył na tą, na tą markę. Ale no pięć osiemset taniej, no to, to jest dużo, tak? To można dołożyć do jakiejś nowej maszyny, czy kupić coś używanego już za te pieniążki, to, to czy po prostu no, mieć na, na jakieś, nie wiem, dobre wczasy, tak? To każdy na to patrzy, a tak jak mówię, no firma tutaj, yy, ta talerzówka jakoś yy, nie jest gorzej wykonana, nie jest to jakaś tandeta, zresztą sami widzicie, tak? Tutaj tylko jeszcze jest, powiem wam, mokro, i, i, ale ja już wyjechałem w pole, bo, bo obiecałem wam ten film zrobić i tak się spóźniłem dwa dni, za co przepraszam. Troszkę się to jeszcze oblepia, ale to, to się zrobi. Tutaj i tak jeszcze będę dwa razy to poprawiał wzdłuż i, i w poprzek. A co do, co do wału tutaj to nie ruszałem, nie ruszałem, nic jeszcze nie przestawiałem, ale on jakoś dobrze ugniata, bo można go wyżej podnieść, ten wał. Są tutaj dwa sworznie do regulacji, ale on chyba teraz jest tak, już najniżej opuszczony, więc niech tam sobie dogniata. Zobacz, jak mi będzie to przeszkadzać, czy, czy ten, to jakoś to później przestawię. Na razie jest dobrze. Może o... No zaraz zobaczycie, jak ciągnik idzie, jak sobie, jak sobie radzi, tylko przełączę sobie kamerkę na, na głowę.
No i dobra, słuchajcie, to może teraz na vlogu opowiem yy, co nieco, co tutaj będzie robione. Ogólnie to tak, na całym tym kawałku, to jest już mówiłem, trzy hektary, planuję zasiać pszenicę jarą. Pszenicę jarą, tylko oczywiście on zadbać o nią troszeczkę nie tak jak w zeszłym roku. Też w zeszłym roku to też susza zrobiła swoje, no nie oszukujmy się, i słaba ziemia, bo to było sześć, sześć zet, tak więc no tam, tam susza ją w ogóle wykończyła. Tutaj jest już no, ta ziemia lepsza, zresztą widzicie nawet, tak, jaka, jaka jest tutaj czarna ziemia ładna. Tego też z tego względu sobie postanowiłem, że po co nam ma być tu kurczę łąka, jak można coś posiać w końcu i, i z takiej ziemi uzyskać dobry plon. Ziemia jest wypoczęta, bo tu dawno nie było nic, nic siane. Obornika nie widziała, to mówię od razu, aczkolwiek ja nie uderzam w kurczę dziesięć dwanaście ton z hektara. Chcę osiągnąć coś, coś więcej, ale też yy, bez jakiegoś parcia, bo nie ma co, wiecie, przewidywać ile się, ile się weźmie, to, to czas pokaże po prostu. E, co tu jeszcze chcę powiedzieć? Oczywiście nawóz będzie dany, już kupiłem tą e, polifoskę szóstkę w dawce e, trzysta kilogramów na hektar. No to na trzy te, na trzy hektary to wziąłem tonę już, na całą paletę. Na palecie była tona, to mi tam zawsze zostanie pod coś te sto kilo. Albo całość jakoś rozsieję po prostu, ale ogólnie no dawkę przyjmijmy, dawkę przyjmijmy, że będzie to trzysta na ten, na hektar. Co do samej ziemi, to na pewno będzie to jeszcze raz przejechane, to nie patrzcie na to, że zostały takie, takie kępy tych traw, to jeszcze będzie raz przejechane wzdłuż, teraz się deszcz rozpadał. Ale i tak talerzowa robi robotę, bo w zeszłym roku, czy nie, czy dwa lata, nie, w zeszłym roku pod siew lucerny też to przeorywałem i swoją talerzówką jeździłem, to nic praktycznie nie wzięła i wzdłuż, i w poprzek. Potem jeszcze musiałem wziąć tą, e, nawet był z tego vlog, glebogryzarkę, żeby jakokolwiek rozbić te bryły. No a tutaj sami widzicie, nie, jak jest, e, zrobiło się równo po tym oranym. Łąkę to jest najgorzej właśnie potem uprawić po, po orce, bo to zostają te właśnie kępy, ale ten, ten sprzęt daje radę. Ogólnie to coraz bardziej zaczyna mi się ten, ta talerzówka podobać, bo szybko to ubywa. Co z tego, że na przykład, zobaczcie, miałbym tą dwumetrową i mógłbym jechać szybciej. W teorii, bo tak naprawdę bym nie pojechał tutaj szybciej w poprzez, bo bym no wypadł z tego ciągnika. Troszeczkę trzęsie, a tak mam dwa siedemdziesiąt, jadę sobie ile Teraz osiem na godzinę, tysiąc pięćset, nie no, tysiąc osiemset obrotów i, i, i śmiało to daje radę i przynajmniej, no mówię, ubywa. Tą dwumetrową się jeździ, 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 a tu dwa siedemdziesiąt to jednak robi robotę. To nie ma co ukrywać. Też tutaj sobie, no jeździłem najpierw raz koło razu, teraz mówię, będę zajeżdżał, aczkolwiek całe pole jest takie, e, taki clean. No nie wiem, czy tak widzicie na filmach, ale to taki clean z tego pola e, wychodzi i, i ciężko jest tak, wiecie, trafić, żeby potem nie, żeby potem nie było ubytków, że tam, wiecie, będzie zrobione, a, a tutaj, a tutaj już, e, a tutaj już nie. No aczkolwiek, no dobra, tam jakoś sobie, jakoś sobie spróbujemy, ale nie, może wrzucimy jednak zakres H i damy jedynkę z połówką i będziemy kombinować. Tak jak mówię, no widzicie sami, że to taki klin z tego pola wyszedł. Nie lubię takich, takie pola są najgorsze do uprawy, a zwłaszcza do, do uprawy nie, ale do orki są najgorsze. To pługi obrotowe by się tutaj przydały, no ale jakoś to przeorałem, jakoś dałem radę. Brust trochę powychodziło. Widzicie sami jeden przejazd, ile ta talerzowa bierze. Że naprawdę dość, dość sporawo. Sam nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć na tym vlogu, tak? Ogólnie będą na pewno filmy jeszcze ze dwa chociaż z, to, z tym sprzętem. Jeden się chciałbym postarać zrobić taki pod muzykę, aczkolwiek pod muzykę to niby nie jest mój typ, ja bardziej, bardziej vlogi, ale y, wziąć kogoś, żeby nagrał, żebyście z zewnątrz zobaczyli, jak to, jak to idzie. Tutaj no widzicie tylko efekt pracy, ale i z zewnątrz zobaczyć coś. To nie wiem, będzie vlog jeszcze na pewno jeden z uprawy tamtego kawałka. Tam się tam będzie śmieszniej, tam się będzie można w pełni popisać. Co tu, no co tu dużo mówić, no nie wiem, sam jeszcze może najdzie mi jakiś, jakiś temat. No, się zasłuchało radia. Kurde, czy będzie wtopa z tym zestawem? Tak jeździłem, jeździłem, tu już wiecie, tam to jest górka, nie? A tutaj to jest taki dołek się robi, o kurwa, tu woda stoi. Tam to w ogóle na, na łąkach cały czas woda stoi, bo bobry tamę zrobiły. Ale na szczęście zobaczyłem, że siada i ten... Yy, i się zatrzymałem w porę, koła nie mielą. No zawsze mamy tego, yy, zawsze mamy tura, więc troszeczkę się podniesiemy na pewno do góry na łyżce, bo wpadł mi, wpadł mi tył. Ale zobaczymy, znaczy może bez tego jakoś się wyjedzie. Tylko przerzucimy na wolniejsze biegi. No cóż, tu będzie na razie niezrobione. Nie będę jechał.
A no nie jest źle. Wyjeżdża. Powiem tak, teraz yy, z turem aż tak się nie boję, bo jak się tam przodem wpadnie, jest napęd, nie? To mówię, w porę się zatrzymałem i ten, i nawet jakby tam przód za bardzo wpadł, to się tym turem wypchnę. Spróbujemy tyłem tak wjechać, to zagarnąć. To nie wiem, czy to jest sens. No i tu już koniec, nie ma sensu dalej. Nie, może troszeczkę wolniej pojedziemy. No i tutaj tak jak, tak jak wam mówiłem, że yy, lepiej wziąć taką dwa siedemdziesiąt i, i być pewnym, że się wszędzie ciągnikiem wjedzie, bo z trzymetrową to już jakby były takie o, no większy odcinek, bo tutaj tylko kawałek jest tak mokro. Tam może niepotrzebnie to doorywałem, ale no już trudno, doorało się to dorało. Yy, to z dwa siedemdziesiąt sobie, jak widzicie, jadę na spokojnie, nie? Yy, a ten... A z trzymetrową no już wiadomo, i ciężar większy, i, i, i ten, no i ciężej ciągnikowi, tak? Tak więc tutaj też weźcie pod uwagę, weźcie pod uwagę to, w jakich warunkach pracujecie. Ja niby nie mam tu y, bardzo górek takich, aczkolwiek to y, jak ktoś właśnie jakieś te, te tereny takie na wyżynach, gdzie się, wiecie, pod górę naprawdę fest wjeżdża, no to tu już trzeba, mówię, brać to, brać to pod uwagę. No i też czy tych hektarów się ma dużo, tak? To jest, yy, to jest najważniejsze. Tutaj też nie patrzcie na to, tam obkleiła się tą ziemią ta maszyna, ale a czemu ja tak wolno jadę? Aha, dobra. Ym, obkleiła się ziemią ta maszyna, aczkolwiek wiecie, to, to nie ma wyglądać, bo niektóre na przykład są filmy, które jest tak chamska, na przykład reklama jakiegoś produktu, ktoś widać, że idzie w jedną markę, bo na kanale jego jest tylko ten, ten sprzęt i on jest zawsze, mnie to tak śmieszy, zawsze wyczyszczony, zawsze piękny, zero kurzu, nie? A to tak nie jest, wierzcie, to też nie wierzcie w to. Ja staram się wam wydawać jakieś, yy, no rzetelne opinie, tak, na temat danego produktu. I tutaj jak widzicie, o tutaj to nas trzęsie. I tutaj jak widzicie, u mnie ten sprzęt nie jest jakiś wyczyszczony, nie jest na pokaz, tylko to robi po prostu, tak? To ten, ta maszyna robi i tyle. A tutaj sobie już przejedziemy. Nawet nie unoszę talerzówki. Tam było najgorzej mokro, ale pamiętam, a kiedyś właśnie w tym miejscu się tą y, sześćdziesiątką zakopałem z glebogryzarką. Był nawet chyba film z tego.
Mówię, te cholerne bobry zrobiły tamę i, i przecież tu normalnie było lustro tej wody, jakby sta-, jakbym staw normalnie tutaj zrobił. Teraz i tak tylko tam w oddali jeszcze trochę jest. Spada trochę ta woda, ale nie można tej tamy ruszyć. No byłem w gminie, bo bobry są pod ochroną. Mówię, no kurde. Tro-, trochę mówię, gdzie jest mokrzej, to trzymam na podnośniku, ale tu już dalej opuszczam. I ten, i jadę. Ach. Tutaj najgorzej właśnie, bo tu mokro było, najgorzej mi się przeorało. Trochę nas tu wytrzęsie, ale jakoś tam przejedziemy. I tak jak mówię, no, z tym sprzętem to u mnie on nie będzie zawsze, wiecie, staram się dbać o to wszystko, myć te ciągniki, myć maszyny, ale jeżeli na przykład, wiecie, no zrobiłem y, trzy próby tym sprzętem, nie? I jakby to była jakaś chamska reklama, że trzeba to wszystko pokazać, nie? Że to ma być takie piękne, ładne, to powinienem już brać karchera i to myć, a ja uważam, że tak nie jest. Pokażę wam maszynę, tak jak pracuję, też ona ma jakieś wady na pewno ta maszyna. Jeszcze mi się one nie ujawniły, ale każda maszyna ma wady. To nie jest tak, że nie wiem, te inne marki Agromasz czy, czy ten, że one nie mają wad. Yy, za te pieniądze na przykład Agromasz to też no przesadza troszeczkę yy, z jakością, bo z jakością nie jest aż tak najlepiej. Ja nie mówię, że jest zła jakość tych maszyn, no te maszyny naprawdę <clears throat> dobrze się spisują, ale to też nie jest taka super fest jakość, żeby, żeby chcieć yy, krzyczeć yy, tyle za ten sprzęt. Bynajmniej ja tak uważam, no ktoś może mieć inne, inne zdanie. Wtedy, tak jak mówię, tu gdzie było mokrzej, to się tak przeorało, że troszeczkę nas trzęsie, ale jakoś sobie radzimy. A ta maszyna, no na razie mówię, nie ujawniły mi się żadne wady tej, tej maszyny. Nie jest jakoś coś, że nie, nie wytrzymuje. Jeżdżę cholera po tej łące, już trudno, bo z tej łąki to i tak chyba nic nie będzie. To będzie tak mokro. Tutaj to sobie wałem przejadę, mam ten wał e, dość duży, tak więc te kolejny to mnie tam nie przeszkadzają, że porobię się wałem. I tak miałem to wałować tak. I bruzda za głęboka wyszła. I o, się przejeżdża naprawdę nie bardzo. Ale to tak o. No i dobra. Oj, będzie wielkie mycie. Ale to jeszcze nie dzisiaj, bo jadę też na jeszcze jeden kawałek. Tak więc sobie darujemy.
No i tak widzicie, tak widzicie to wygląda. Zdejmę kamerkę, pokażę. Cały kawał zrobiony. Cóż, tyle to będzie ode mnie. E, mam nadzieję, że wam się spodobało. Wyczekujcie kolejnych, kolejnych filmów. Będzie jeszcze, mówię, pod muzykę jeden film z tym zestawem. E, na pewno vlog będzie z większego kawałka, tak więc, e, tak więc zapraszam do subs-, do subskrybowania. Klikajcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić tych filmów i, i co? I żegnam się z wami. Na razie wam i cześć.